Drodzy Państwo, ja jestem cały czas na targach w centrum Warszawy, na targach Audio Show, gdzie te targi różnią się od innych tym, że tu można przyjść, zobaczyć, ale nie tylko. Można dotknąć sprzętu, można przyjść ze swoją płytą, zrobić ciszej, zrobić głośniej, posłuchać, jak brzmi ta muzyka nasza na sprzęcie, który jest wart nawet dwa miliony złotych. Panie Adamie, pan Adam Mokrzycki, organizator tychże targów. Co to są za targi? Co my możemy tutaj zobaczyć?
Na targach możemy zobaczyć wszystkie elementy, które wchodzą w skład systemów audiowizualnych, a więc począwszy od różnego rodzaju kolumn, przez wzmacniacze, gramofony analogowe, projektory do kina domowego, a na takich rzeczach popularnych jak zwykłe słuchawki kończąc.
Dlaczego ten sprzęt jest aż taki drogi?
No nie, nie cały prezentowany przez nas sprzęt jest aż taki drogi. Tutaj prosty przykład, głośnik bezprzewodowy, który służy do, do prostego ulepszenia dźwięku z naszego smartfona, kosztuje kilkaset złotych.
A ile on kosztuje?
Kosztuje kilkaset złotych. Także mamy tutaj sprzęt w zasadzie ze wszystkich przedziałów cenowych, od, od kilkuset do, no, do kilku milionów.
Właśnie, drodzy Państwo, z panem Adamem jeszcze będziemy rozmawiać, bo jestem bardzo ciekawa, co to są za sprzęty. A ja znajdę dla Was ten sprzęt najdroższy, ale najpierw opowiem Wam chwilę o pogodzie. My zostajemy tutaj, ja zostaję dla Państwa, a więc spotykamy się dzisiaj jeszcze nie raz. Do zobaczenia.